Witam na kolejnym odcinku cyklu Obyś żył w ciekawych czasach. A w nim porozmawiajmy o Julianie Assange'u, dwunastu latach walki z rządem U S A, a w końcu o niespodziewanym uwolnieniu. Skupimy się na następujących pytaniach. jeden. Wielki dysonans narracji Zachodu i rola w nim Assange'a. dwa. Dlaczego Assange stał się największym więźniem politycznym Zachodu ostatnich lat? trzy. Debata Biden-Trump. Argument za uwolnieniem Assange'a. cztery. Assange. Samotny sygnalista czy raczej reprezentant racjonalnych sił Zachodu? Zaczniemy od pierwszej kwestii. Wielki dysonans narracji Zachodu, a rola Assange'a. Ludzie mają skłonność do mitologizowania, a zarazem redukowania problemu do prostych pytań i odpowiedzi. Jednak świat jest dużo bardziej skomplikowany niż myślą. Sprzeczność ta nie omija sprawy Assange'a, ale postaram się wskazać na kolejne warstwy niepasujące do tak uproszczonej i romantycznej narracji. Assange spędził dwanaście lat najpierw w ambasadzie Ekwadoru, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku w londyńskim więzieniu. Przez lata odsiadki w oczekiwaniu na ekstradycję do U S A żył pod groźbą śmierci i był torturowany, co najmniej psychicznie. To, co zrobił Assange i WikiLeaks, było pokazywanie dysonansu pomiędzy deklaracjami a praktyką Zachodu. W dwa tysiące dziesiątym roku władze Szwecji wydały list gończy za Assange'em pod pretekstem gwałtu. Sprawa była tak dęta, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku wstydliwie ją umorzyły i pozostało już tylko żądanie ekstradycji do U S A za ujawnienie materiałów potwierdzających nielegalne działania Stanów. Sprawa Assange'a była czystej wody zemstą, a zarazem próbą zamknięcia ust przyszłym sygnalistom. Ujawnione filmy pokazywały czarno na białym odwrotność deklaracji oraz praktyki Zachodu. I to właśnie wywołało furię władz, ponieważ demokratyczna narracja rozbiła się o sprzeczne dowody. Filmy wykonane przez drony wojskowe w Afganistanie pokazywały prawdziwą twarz Ameryki, rozbijając w pył starannie pielęgnowaną opowieść o demokracji i zasadach, na których jakoby była ufundowana. Lecz upublicznione przez WikiLeaks materiały stały się dowodem bezdusznego zabijania uczestników wesel przez amerykańskich wojaków, którzy przy tandetnym piwie masakrowali bezmyślnie, jak w grze komputerowej, realnych ludzi, traktując ich jak karaluchy. Narracja stanowiąca esencję polityki zagranicznej i wewnętrznej Zachodu jest jak bliźniaki syjamskie. Śmierć zagranicznej stanowi automatycznie śmierć i wewnętrznej.
Zburzenie przez Assange'a rdzenia funkcjonalnego zachodniego przekazu powodowało panikę oraz chęć zminimalizowania strat wizerunkowych. Wszak jedno do drugiego dramatycznie nie pasowało. Jednak wizerunek został już zrujnowany, a w konsekwencji powiększyła się tylko grupa wątpiących. Deep State znalazło się w matni, która na zasadzie lejka może jedynie powiększyć ich grono. Tak na zachodzie, jak i w reszcie świata. Decyzja o wypuszczeniu Juliana Assange'a to właśnie obraz sprzeczności, w której znaleźli się Amerykanie. Z jednej strony chcieliby zamknąć usta przyszłym sygnalistom, skazując go na dożywocie. Ale byłoby to zarazem sprzeczne z główną tezą propagandy o demokratycznym charakterze Zachodu. Nie fakt uwolnienia Assange'a będzie sprawdzianem zamiarów, a jego los w dalszych miesiącach. Bo coś mi się widzi, że sprawa ma charakter rozwojowy. Pora rozebrać się z kolejną kwestią. Dlaczego Julian Assange stał się największym więźniem politycznym Zachodu ostatnich lat? Podążamy zatem w stronę pytania, dlaczego Assange stał się tak znienawidzony przez rząd Ameryki? Częściowo na to pytanie odpowiedziałem wcześniej, ale wejdźmy głębiej w temat. Wiele było dysydentów pracujących wcześniej dla rządu U S A. Jednym z nich był Edward Snowden, analityk komputerowy N S A, któremu udało się uciec do Rosji. Swoją drogą jest to przykład degradacji możliwości operacyjnych tajnych służb Ameryki. Można było nie dopuścić do ucieczki, ale seria fatalnych pomyłek to dowód sygnalizowanej erozji. Innym przykładem jest sprawa Chelsea Manning, która przekazała WikiLeaks opublikowane później dokumenty. Sprawa Manning stanowi przykład różnych miar odnośnie winy, w zależności od funkcji, którą sprawuje człowiek. Jednak nie jest to próba relatywizowania czynów Snowdena czy Manning, a raczej tego, jak widzi to establishment Waszyngtonu. O ile sprawa Snowdena jest zagadką, bo udało mu się w końcu uciec do Rosji, to kwestia Manning pokazuje, że amerykański rząd nie wie, jak ustosunkować się do byłych pracowników wywiadu. Czy chronić narrację i minimalizować skutki erozji systemu zatrudnienia w wywiadzie, czy też karać, jak próbują to zrobić z Assange'em. Manning spędziła siedem z trzydziestu pięciu lat wyroku i ostatecznie w dwa tysiące siedemnastym roku prezydent Obama ułaskawił ją, co stanowi dowód schizofrenii władz amerykańskich. Przypomina mi to powiedzenie, co lepsze, milczeć i być podejrzewanym o głupotę, czy też odezwać się i rozwiać wszelkie wątpliwości.
Jak widać, władze U S A wybrały wobec byłych pracowników bardziej łagodną formę odpowiedzialności, ale zdecydowaną wobec obcych. Jednak system amerykański chciał zamknąć usta potencjalnym naśladowcom, lecz nie przewidział, że stosunki z Anglią zmienią się od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niezdecydowanie to przedłużyło rozwiązanie problemu z jednej strony, a z drugiej, gdy Anglia starła się politycznie ze Stanami, zaczęła grać Assange'em. To prawdopodobnie spowodowało jego wypuszczenie, choć myślenie, iż stało się to bez wielomiesięcznych negocjacji między stronami, jest naiwne. O ile wcześniej Anglia szukała pretekstu do ekstradycji, ale tak by nie wywołać w królestwie spekulacji, to po dwudziestym drugim roku zaczęła jawnie grać Assange'em przeciwko Stanom Zjednoczonym. Tym sposobem Assange stał się bohaterem jednego z największych kryzysów we współczesnej historii Zachodu. A jako Australijczyk i cywil zarazem, mimowolnym pionkiem w rękach znacznie większych graczy. Jednak również bez woli wielkich tego świata stał się też symbolem walki o demokrację, której sens wciąż obalał, wskazując na nierozwiązywalną sprzeczność pomiędzy deklaracjami a praktyką. Sprawa Assange'a obrosła już w liczne mity. Ludzie podzielili się na wspierających jego uwolnienie, tych obojętnych oraz tych, którzy będąc związani w ten czy w inny sposób z rządem, potępili jego działanie. Jednak mówienie o nielegalności działań WikiLeaks jest przeciwskuteczne, bo zrywa ostatecznie listek figowy, którym próbowano przysłonić przykrą dla rządu, jak i społeczeństw prawdę. Prawdę o braku demokracji i totalitarnym charakterze zachodnich reżimów. W ten sposób uwolnienie Assange'a stało się papierkiem lakmusowym demokratycznej narracji, a raczej dowodem na jej brak. A sam Julian, chcąc nie chcąc, stał się symbolem obdzierania kolejnych warstw demokratycznego złudzenia, w które ludzie tak mocno wierzyli. Nawet jeśli do końca swojego życia będzie milczał, to i tak zrobił dla świata coś bardzo ważnego. Pozbawił go złudzeń. Choć jego apologeci będą musieli zbudować całkowicie nową i, miejmy nadzieję, bardziej rzeczywistą narrację. Czas zająć się następną kwestią. Dlaczego właśnie teraz Assange został wypuszczony? Debata Biden-Trump argumentem za jego uwolnieniem? Timing jest kluczem zrozumienia całego procesu. Bezpośrednio przed planowaną na czwartek debatą pomiędzy Bidenem i Trumpem, Julian Assange został zwolniony z więzienia. Dlaczego stało się to teraz, a nie pół roku temu, czy za dwa miesiące? Podejrzewam, że jego uwolnienie miało wpłynąć na wynik debaty. Biden miał się jawić jako człowiek, który owszem, mógł zabić, ale tego nie zrobił. Zupełnie jak Stalin. Słowa te wypowiadam w środę i nie wiem, jak debata przebiegnie, ale coś mi mówi, że sugestia, jaki Biden jest łaskawy, będzie się przewijać nieraz, ponieważ powtarzanie jest matką nauki.
Tak wiele kwestii dyktuje kalendarz wyborczy, że aż strach pomyśleć, a sprawa uwolnienia Assange'a jest jedną z nich. Jednak nie to, że zostanie wypuszczony, ale jego dalsze losy mnie martwią, bo musi dopełnić procedury na wyspie Saipan, terytorium zależnym Stanów Zjednoczonych, i przyznać się do ujawnienia tajnych dokumentów, choć jest to sprzeczne z pierwszą poprawką do Konstytucji U S A, gwarantującej wolność słowa. A to, że jest w drodze do Australii, która, przypomnę, jest monarchią konstytucyjną, sprawia, że mam wiele wątpliwości co do polityki Anglii, która może mieć interes w jego zabiciu. Oczywiście, obym się mylił, ale jedynym bezpiecznym dla niego kierunkiem jest dołączenie do Snowdena. W ogóle kalendarz wyborczy jest czynnikiem determinującym zachowanie władz, a nieuwzględnianie go w kalkulacjach jest poważnym błędem poznawczym. Owszem, taki sposób myślenia w wielu krajach nie jest zasadniczy, ale przy monopolu medialnym i randze narracji w polityce U S A jest sprawą kluczową. To, że właśnie teraz odbywają się w Stanach wybory oraz fakt, że trwa ostra konfrontacja pomiędzy Zachodem a resztą świata, powoduje dla Assange'a otwarcie okna możliwości. Jednak to, co widzimy teraz, za miesiąc może zupełnie inaczej wyglądać. Wystarczy przypomnieć sobie, jak zmieniało się zdanie Zachodu odnośnie wysyłanej na Ukrainę broni. To, co było w narracji niemożliwe miesiąc temu, teraz jest absolutnie możliwe. Nie zwracamy uwagi nawet na jawne pogwałcenie prawa stosowania broni kasetowej. Jest wiele podpisanych dokumentów o całkowitym jej zakazie. Jednak kiedy zaczyna Zachód strzelać do cywili na Krymie, media wolnego świata zaczynają chorować jakoś na oczy. Wracając do Assange'a. Los jednostek, nie tylko jego, są zależne od starcia na najwyższym poziomie. I nikt ich nie pyta o zdanie, mówiąc zarazem o wojnie jądrowej jako o czymś, co da się wygrać. Bez względu na to, że odstraszający charakter tej broni istnieje tylko wówczas, gdy się jej nie używa. Dlatego obawiam się o los Assange'a, bo pomimo powszechnej rozpoznawalności jest on tylko pionkiem w grze sił, na które nie ma żadnego wpływu. Czwartkowa debata Biden-Trump wiele powie, ale jeśli mam rację i pojawi się narracja o wspaniałomyślności Bidena, to dowód na postawioną hipotezę będzie odhaczony. Jednak bez względu na przebieg debaty, dokonania Assange'a są wielkie, a taktyczne wykorzystanie sytuacji nie zmieni jej strategiczną wygraną Zachodu. Jak to ujął Lenin, kapitaliści sprzedadzą nam sznur, na którym ich powiesimy. I administracja Bidena zachowa się dokładnie tak samo.
Miejmy nadzieję, że moje wcześniejsze predykcje okażą się błędne, bo jak wspomniałem, nawet jeśli do końca życia Assange nie powiedziałby rzeczy istotnej, to dokonania przejdą już do historii. Kiedyś Zachód miał bardzo dobrych wykonawców, co częściowo wiąże się z tym, że istniał wrogi mu system socjalistyczny, który zjednoczył walczące wcześniej elity. Jednak po wygraniu zimnej wojny odtrąbił on koniec historii, co było równie przedwczesne, jak i śmieszne, bo historia nigdy się nie kończy. I właśnie na upadku tych umiejętności opieram swoje nadzieje. I przyszedł czas, by zmierzyć się z ostatnią kwestią. Czy Assange jest seryjnym samobójcą, sygnalistą i czy reprezentuje racjonalne siły Zachodu? Odpowiedź na to pytanie jest czystej wody spekulacją, choć nie brak poszlak, które czynią ją prawdopodobną. Zanim zajmę się jednak odpowiedzią, to zastanówmy się, jakimi są społeczeństwa złożone z setek milionów ludzi. Każdy z nas ma rodzinę, bliższych lub dalszych znajomych, miejsce, w którym mieszka. Jednak odpowiedź na pytanie, czy społeczeństwa się różnią, brzmi tak i to bardzo. Nie będę mówił o różnych fenotypach, choć i tutaj różnica jest wielka, ale o ludzkich charakterach. Jest takie powiedzenie, ile osób, tyle opinii, które przedstawia obiektywną rzeczywistość. Czy zatem może być inaczej wśród elit rządzących? Owszem, są o rzędy wielkości mniej liczne, jednak tak jak społeczeństwa są bardzo różnorodne. Trudno przypuszczać, by jednoczyła je ta sama myśl, poza tą, że to właśnie im należy się władza. Poza tym mają różne cele i ukształtowały je różne społeczności. Trudno mówić o wspólnych celach mieszkańców Europy czy Chin, bo są one tak odległe mentalnie, że w ich językach znaczenie fundamentalnych pojęć jest tak jak dzień i noc. Spójrzmy na przykład na społeczeństwa Francji i Niemiec, które graniczą ze sobą. Jednak tak wiele je różni, że i cele elit są przeciwstawne. Jeszcze większa różnica jest pomiędzy społeczeństwami Europy i Afryki Północnej, pomimo że żyją tam ludzie podobni do nas. Jednak im dalej od siebie, tym różnice tak na poziomie wyglądu, jak i myślenia są większe. Społeczeństwa różnią się w zależności od kultury i to samo dotyczy elit rządzących. Te zachodnie są diametralnie różne od indyjskich, a chińskie od południowoafrykańskich. Oczywiście jako ludzie mamy też wspólną mentalność, na przykład wszyscy wyznajemy podobną etykę, gdzie występek musi być ukarany tak w Australii, jak i w Japonii.
Jednak szczegóły tego, co uważamy za występek, zaczynają być bardzo różne. Kradzież jest wszędzie postrzegana jednakowo, lecz to, co jest, a co jeszcze nie kradzieżą, bywa już odmienne. Wracając do pytania. Pośród kultur zachodnich i jej elit zdania bywają różne. Niekiedy tak bardzo, że ich jedność jest wręcz niemożliwa. Zakładam zatem, że i pośród elit Zachodu są takie, których polityka i cele są różne od rządzących. Mając mniejsze wpływy, ich polityka musi być bardziej ostrożna. To jednak wciąż elity i nie można ich porównywać z wpływem przeciętnego człowieka. Uważam, że bez względu na to, czy świadomie, czy nie, Assange ujawnił dokumenty i filmy, które otrzymał właśnie od nich. Ta frakcja znała swoją realną moc, a zatem, żeby zrealizować plany, musiała postępować ostrożnie i stopniowo. Wiedziała, że fundamentem klasy rządzącej jest całkowita kontrola nad narracją, a coś, co jest nią sprzeczne, jest wysoce szkodliwe. Fundamentem społeczeństw Zachodu jest demokracja, więc wszystko, co jej przeczy, jest absolutnie niedopuszczalne. Jednak praktyka działania elit jest zaprzeczeniem demokracji, a zatem tym bardziej niedopuszczalna. To właśnie taką sprzeczność pokazał Assange, co spowodowało też wściekłość elit. Czy zatem ta bardziej racjonalna frakcja elit jest różna od tych hegemonicznych? Tak i nie. Coś, co dopuszczają do siebie, to rzeczywistość, choć mogą być w porównywalnym stopniu rusofobiczni. Jednak chodzi o to, by być realistą i żeby nie zachowywać się wobec silnego tak, jakby się było Supermanem. Nie chodzi tu o miłość czy przyjaźń, tylko o powstrzymywanie się od czynienia mu zła. Jednak mówiłem, że nieszczęściem Zachodu jest z jednej strony niczym nieuzasadnione poczucie wyższości, a z drugiej brak realnych sił, by wymóc nareszcie swoją wolę. Resztę już widzimy. I tak doszliśmy do końca siódmego odcinka cyklu Obyś żył w ciekawych czasach. Jak zawsze proszę o subskrypcję kanału sześćdziesiąt jeden na wszystkich platformach oraz o włączenie dzwoneczka powiadomień. Żegna się z Wami Dimitris Dymitriadis.